Dobra, jest potężna gra tutaj, widzowie. Co się dzieje? Co się stało? Ej, czemu ja się ścigam już? Czemu ja się kurwa ścigam już? Co się kurwa dzieje? Ej! Ja pierdolę! Co się dzieje? Czemu ja się już ścigam? Ja nic nawet nie wybrałem! Ej, dobra, bo ja to na strzałkach gram, ja nie umiem na strzałkach. Kurwa, ale ciężko! Czemu śpię, kurwa? Dobra, Jotu, żegnam cię serdecznie. Pyk! Ej! Co to za teleport? Jotu, giniesz, nara! Haha! Mega dobra gra, patrzcie to. Patrz, jak ja wchodzę w te zakręty, kurwa, jestem mistrzem! Co to kurwa jest? E! Co to ma być? Speed, speed, speed! Jotu, żegnaj! Kurwa, nie trafiłem w niego.
Chciałam Grida, dostałam Garfielda.
<laughs> Dobra, teraz go robię, patrz! Nie no, przegrałem, kurwa. Różo śni, rucho w pył. Nie mówią mi, mówią mi, nad wodę, a, spalić papier. A, to nie to, kurwa. Eee, je, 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 je. Parchówia za pasem. Kurwa, co on pierdoli? Ja nie znam tej piosenki. Niż sześćdziesiąt. <laughs> Co ja pierdolę? Zostaw. A, chore. No polej. W szkole. <laughs> Dobra, niech mi nie pokazuje tej trasy, ja ją znam na pamięć. Dobra, patrzcie teraz. Czemu nie wystartował? Czemu, czemu on tak szybko, kurwa, wystartował z drogi? Nie! Czy państwa pokonujemy przeciwników? Kurwo! Dajcie cukierki dla... Ja pierdolę, cofaj, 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 jedź! Co on robi? No nie da się jeździć! Czemu kurwa spadam w powietrze? Topola, widzę cię! A, widzę, że uciekasz, bo boisz się mistrza, proszę państwa. Także teraz wchodzimy tutaj oczywiście, kurwa, bokiem. Ciasto zostało wyp... Ej, ty kurwo, co jest? Jedziemy nadal. Nie przejmujemy się naszymi wrogami, hejterami. Omijamy tutaj pie... Kurwa. Wiecie co? Jest zbugowane, strasznie zbugowana jest ta gra. Proszę państwa, co za per... No kurwa mać, nie widziałem tego! Siódme miejsce, ale dobra. Dobra, mamy dripkara. Teraz wygrywamy, patrzcie teraz to. Jedziemy. Pierdalać! Spierdalaj! No spierdalaj! No co ty robisz? Nie mogę, no nie mogę z nimi grać. No co wy robicie? Niepoważni jesteście? Przecież nie da się grać tutaj.
Drugie miejsce! Proszę państwa, drugie miejsce. Proszę państwa, deklasacja przeciwników! Deklasacja przeciwników! O kurwa, nie! Dobra, tutaj trzeba uważać. Co się kurwa stało? Trzecie miejsce. Kurde, było blisko. Widzowie. Lecimy! Co jest kurwa, to jest nie fair! Wy jesteście pojebani! Wow, jaka krawędź! Let's go! Save! No nie! O! Let's go! Nie! Jak? Co on robi? Co to kurwa jest za U F O? Nie! Nie, to już jest meta! Porwało go! Nie! Nie! Straciłem trakcję! Nie! Już mogłem być pierwszy! No Lipton, jedź, proszę cię, maluszku, jebany. No jo, ja pierdolę, moja postać jest... Nie, nie, nie wytrzymam. Co to kurwa jest za skrót? Nie ma skrótu! Nara! Wygrana! Let's go w ostatnim momencie! Dobra. No co wy robicie? Nauczcie się jeździć! Proszę państwa! Co za umiejętności! Nie wierzę w tego zawodnika, że on to właśnie robi. O nie, ja pierdolę. Nie. Nie. Dobra, wiedź to. Nie! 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 Wszystko stracę! Wszystko stracę! Puść mnie! Nie! Czemu w twojej bibliotece Steam są takie tytuły jak Hentai Shooter dwa World Tour albo Hentai Temple? Co? Niemożliwe. Dobra, teraz to wygrywamy. Nara Bengi! Nara Xes! Żegnam. Co ja zrobiłem? Co ty robisz? Co wy robicie w tej grze? Uśpij mnie, uśpij mnie, niech umrę. Dobra, ee, powiem tak, żenada.